W liturgii Kościoła wspominamy dziś świętego Leona Wielkiego, żyjącego w V wieku papieża oraz wybitnego teologa, autora wielu listów i kazań, w których zawarł naukę o wcieleniu Syna Bożego. Jezus Chrystus jako prawdziwy Bóg dla zbawienia całego rodzaju ludzkiego stał się prawdziwym człowiekiem. Ten sam Chrystus przychodzi do nas podczas mszy świętej w głoszonym i rozważanym słowie oraz w Komunii Świętej. Napełnia nas sobą i udziela łask, o którego pokornie prosimy. Czy potrafimy Panu Bogu dziękować za Jego niepojętą miłość, dobroć i łaskawość? Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw Niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno wołali: Jezusie Mistrzu, lituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u jego nóg i dziękował mu, a był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. W czasach Jezusa również wiele osób doświadczało różnych chorób i cierpień. Także żyli w odosobnieniu. Myślę, że to też takie wyjątkowe, kiedy dzisiaj w sposób szczególny myślimy o tych, którzy gdzieś trwają w izolacjach, może chorują, może doświadczają różnego rodzaju trudności, różnego rodzaju choroby. Tak oto zobaczcie, dzisiaj Jezus, przemierzając ziemię wybraną, ziemię świętą, zmierza do Jeruzalem. To też takie bardzo kluczowe, że widzimy na kartach Ewangelii, że Jezus podąża do Jerozolimy, do miejsca świętego, do miasta świętego, tam gdzie mają dokonać się proroctwa zapisane na kartach Pisma Świętego. Tam Jezus zmierza, przechodzi przez konkretne krainy, krainy Ziemi Świętej, wchodzi, tak jak słyszymy, do pewnej wsi, naprzeciw niego wychodzi 10 trędowatych.
Jak wiemy, trąd w tamtych czasach był rzeczywiście chorobą bardzo trudną. Ci, którzy byli doświadczeni tą chorobą, rzeczywiście żyli w izolacji, na miejscach pustynnych. Rzeczywiście każdy od nich uciekał, bał się właśnie ich nieczystości. Ale wychodzą, tak jak zapisał święty Łukasz, który właśnie na kartach swojej Ewangelii opisuje wiele, wiele uzdrowień z chorób, z racji tego, że święty Łukasz z zawodu był lekarzem, więc też ukazuje osobę Jezusa jako tego najlepszego lekarza, lekarza duszy i ciała. I kiedy zatrzymali się z daleka, głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na początku Eucharystii również wołaliśmy: Panie, zmiłuj się nad nami, Chryste, zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami. Niejako też jeszcze tak daleko, bo jeszcze nie doszliśmy też do Jerozolimy, też do momentu, kiedy za chwilę będzie Eucharystia, liturgia eucharystyczna, kiedy to wejdziemy z Jezusem na właśnie Kalwarię, aby tam być świadkami Jego męki, śmierci, ale także i chwalebnego zmartwychwstania, kiedy On się z nami zjednoczy. I kiedy owi trędowaci, tych 10 trędowatych, idąc właśnie już do kapłanów, aby właśnie móc okazać, powiedzieć, że są czyści, że nie mają tej choroby, nie mają trądu, że mogą normalnie funkcjonować. Idą, zapewne większość z nich, widząc już to, zauważając już tą swoje zdrowie i to, że rzeczywiście opuściła ich ta choroba, idą i tak naprawdę, jak słyszymy, tylko jeden z nich przybywa, wraca do Jezusa i pada mu do nóg i dziękuje mu. I tu dalej kolejny wątek, że był to właśnie Samarytanin. Znowu z tej historii narodu wybranego wiemy, że Samarytanie właśnie z Izraelitami nie byli w dobrych relacjach, ale to on przybywa. I Jezus rzeczywiście pyta, czy nie 10 zostało oczyszczonych? Dlaczego przyszedł tylko ten jeden? Dlaczego przyszedł tylko ten jeden? Często jest tak, bracia i siostry, że również może rzesze ludzi przychodzi do Jezusa i tak naprawdę tylko jedna osoba podziękuje z tej rzeszy za otrzymane łaski. Eucharystia to dziękczynienie. Dzisiaj Jezus mówi do każdego z nas: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrawia. Więc chcemy wstać i chcemy uczestniczyć w Eucharystii. Chcemy wstać i uczestniczyć w tym żywym spotkaniu z Jezusem.